Nie zapierdol go, on jest chyba na heavenie.
Jakie to jest wino? Pokaż mi, pokaż mi.
Anton.
Mszalne, kurwa.
Msza.
Pokaż mi.
Anton.
Anton. Nie wiem, czy znasz, fajne, moje ulubione.
Fa. Koszt? Można spróbować?
Eee...
czterysta dolarów.
O, uuu.
O Mikało, hej, weź go, ten holo to jest, kurwa.
Pa, fajne są. Wyjebano w te Titan Holo skiny nie grają.
Holo.
To w, w usuń wszystkie skiny.
Dobra, sprzedać ci?
Dwa złote.
Dycha blika na bezklika, co ty na to?
Dwie dychy i ci biorę wszystko od ciebie.
Na kebaba, pozdro. Przebić to, skurwysynu.
Oni jeszcze nie wiedzą.
Trz- Dwa kebaby.
Ej, tak to nie grajemy.
Łączą się.
Heaven.
Bo to.
Heaven stał A W P. M K. O, o.
Ej, on to defuje.
Się odjeba.
A la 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 la! A to ciorny, pato.
Czarny gra W P, nie umie nie grać. On cię nie zabije, pikuj. Jest czarny. Zrób Michael Jackson. Michael Jackson.